Cześć, tutaj Ponchacz i to jest następny odcinek Iluzje z Pąchaczem. Dobra, dzisiaj może będzie krótko, ale może was to zaciekawi. Mam tu taki napastek, jak są na przykład do szycia, ale to nie jest akurat do szycia, to jest taki na palec. Patrzcie. Wezmę sobie, no mam ten napastnik i patrzcie. Zniknął. Jest. Patrzcie teraz. O! Weszedł mi do ucha. Ale teraz go wyciągnę nosem. O! Co nie? Teraz go może zjem. A teraz go wyciągnę uchem. Dam go sobie tu, a wyjdzie tu. Dobra, dzięki za oglądanie. Cześć. Znak pokoju!